E, cześć, witam was, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy tam w Terraria Minilands. Ze mną jest tam, ten, <laughs> no,
Tam. Cześć. <laughs>
no, przywitanie mistrza, no, o, beczułka.
Tam na dole jest beczka. No to ja nie schodzę.
Aha. E, tam, silver bulety i te spajki bola. I slime.
<laughs> Slime, slime.
Um, dobra, wyłażę z tego syfu.
Kopię.
No to kop, ja se zejdę tędy.
Nic nie widzę.
Ops, świetnie. No dziękuję za zniszczenie mojej... <laughs> Widziałaś to?
Co? Nie.
Spuściłaś wodę i slime się wspinał jakby do mnie, a no <laughs> zobaczysz, nie?
Po wodzie.
Um,
Chyba musimy wracać, co? Do góry.
do góry. Do góry. No.
Oj.
Co?
Bo zaraz spadnę. O.
A to to jest zwykły, bo mi się zaczyna. A co to jest? Coś tak... O, skrzynka. Widzisz? Złota.
Nie.
No, o, widzisz? Tam na dole.
Tam jest dungeon. Chyba, co?
No, albo taka zabudowana skrzynka.
Bo jest...
Nie rozwalimy chyba tego tym.
O, dungeon.
No. Spróbuj to rozwalić tym kilofem.
Ja, mamy dungeona.
Nie.
Nie.
Crimsonowym można. Hmm.
Dziudziu. Jakiś taki dziwny.
O, halo! Lol? A no tak, bo można zasadzić nie na hard mode, ale nie będzie tych potworków, nie? Hard mode'owych.
Aha.
Nie schodzimy na dół, <laughs> bo to będzie śmierć.
Nie.
<laughs> No. Trzeba tu jakieś świetne, prowizoryczne um, przejście zrobić.
Chyba, że nie ma potwora. <laughs> Nie no, na pewno jest.
No, jest, no ten stary człowiek tutaj stoi.
Kurczę, nie było książki. Dobra.
A.
Idziemy na hollow?
O, no pewnie. Taki męski biom trzeba tam iść. Haha, nie doskoczysz. O, doskoczysz. <laughs> Jakie podskoki.
Ej.
Co? Haha.
Ja tak wysoko nie skaczę.
Królik! Juuu. No.
Haha.
Żal.
Ale tu różowo.
No fajnie, tak. <laughs> W stylu Stalkera, nie?
W ogóle nie, nie, nie <laughs> patrzymy nic, co jest w ścianach, tak swoją drogą. A pewnie coś się znalazło. O, przejście na przykład.
No dokładnie, znalazłem przejście, jak widzisz. Ej, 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 ej!
Kto znalazł?
<laughs> Ej, chodź tu, chodź do mnie, szybko.
Nie mogę.
Czemu? Jaki problem?
Znalazłam jaskinię. Śnieg.
Świetnie. No.
Widzę. <laughs>
Jej, e, to są te kostki ze śniegu, ja tam idę. Ja tam lezę.
A już nie mogłeś więcej liny rzucić?
No wiesz, no. <laughs> Dobra, proszę. <laughs> Dobra, podskoki. O, ja jestem wyższy od ciebie, w sensie wyżej skaczę.
Ja myślę, że w tych ścianach to by było tutaj pełno rzeczy.
No, dokładnie. Ale <laughs> po co szukać?
Po co szukać? Bo inaczej nie, nie znajdziemy nic innego.
Proszę, o. Dobra, ścinamy drewno, nie? Masz jakieś bomby?
Ja to ścinaj.
Będzie szybciej.
No, ale bomby tutaj na wagę złota są.
Nie! Nie!
Wyrzuciłeś bombę.
No dokładnie. Głupia okrągła bomba.
<gasps> Cukierkowy pokój.
Co?
Cukierkowy pokój.
A, pie...
I czapka Mikołaja. <laughs> Chyba...
piernikowy. Wyglądasz jak chłopak.
Co to?
Ho, ho, ho. <laughs> To są timery sekundowe. Te lampeczki się świecą dzięki temu, nie?
Ja myślę, że tam coś będzie, mogę rozwalić. Ale fajnie, tylko szkoda, że już po świętach.
No tak niestety jakiś miesiąc, nie? Prawie dwa.
Tu nic nie ma.
A tam na prawo coś jest? Dalej?
Nie wiem właśnie, na razie stąd nic nie widać. Hollow jest dalej. Mogę rozwalić te? A to jest snowbrick. Hmm, ciekawe, nie widziałam nigdy takiego bloku.
Tak. Naprawdę?
No nigdy nie budowałam ze śniegu, więc...
No to jak tam będziesz sobie grać kiedyś na prywatnym sejwie czy coś, to zrób sobie domek na zimowym biomie z tych cegiełek. I jeszcze z lodowych, to świetnie wygląda, nie?
Zamek.
No na przykład. Ehm, ten.
Wiedziałam. Serduszko.
No dokładnie.
Za to, że nie chcesz zwiedzać, to nie dostaniesz.
<laughs>
I tam jeszcze pod spodem coś jest.
Ja tam będę pierwsiejszy.
Gdzie?
No na dole, pod to. <laughs> Ale nie schodź na dół.
Ale bloki są tylko tutaj.
No, pewnie na dole też. Ale jest jakieś wyjście do jakiejś kopalni?
Też bloki, tylko że czerwone.
Albo do tego, co ty znalazłaś. Tak, takie jakby zasypane przejście? Nie, głupi jestem. To jest piętro niżej.
Hmm.
Ale skrzynka jest tą na dole, tam.
Gdzie?
Pokażę, pokażę ci palcem, okej?
A widzę. <laughs> Dobra.
Okay?
Ha, znowu jaskinia.
Ha, ja schodzę na dół. Ha. To będzie pierwsza...
Trzeba slime, slimy pozabijać, bo nie ma, nie ma tego.
Czego?
Pochodni. Ej, nie mogę, nie mogę hollowowych tych rozwalać, zapomniałam.
Eee... Proszek oczyszczający.
Idę. Tup, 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 tup.
Proszek oczyszczający. I strzały.
Proszek oczyszczający, okej. Będziemy czyścić biom?
No można, zobacz, pokażę ci jak to działa. Patrz, masz to?
Ja wiem, jak to działa. <laughs>
Jakim prawem? <laughs> Nie taka była umowa.
Brum. Kurde, nie mamy tych, nie wiem, co jest w wodzie.
Co to jest?
Gdzie?
O, mam lampeczkę.
Nie... Woda.
Nie, w sensie lampeczkę mam niebieską.
O. Ops.
Głupi slime. Co? A, e, to jest... Lol, co to jest? <laughs> Tia. Ludzie, wywaliło mi internet. O, już przywróciło. A nie, wywaliło. Słyszycie Skype'a, jak się łączy, prawda? A, fuck, czemu teraz? Hmm. To może... Nie, nie będę robić cięcia. Albo je zrobię, więc zaraz wracam. Okej, witam was po małym cięciu, tak wywaliło mi internet, ale już wszystko jest w porządku i gramy znowu. O.
Tak, i znaleźliśmy fajną rudę, której nie możemy wydobyć. Niestety. Jeszcze. Idź na dół.
Idziemy na dół?
<laughs>
Mogę iść, tylko daj mi pod połowę.
Nie.
No.
Nie.
Więcej tego.
Czemu ty wyżej skaczesz?
No bo mam balonik.
A, no tak.
Ho, <laughs> um, a tam jest chyba więcej kobaltu na tej wyspie. Wow, no świetnie.
Ciu.
Dobra.
A! O, underground, halo, halo. <laughs> Jaka beka.
<laughs>
Jak się fajnie rozsypałeś na moich oczach. Kolorowe slajmy! Żółty slime.
Czemu?
No nie.
Zły jestem.
<laughs> Chodź.
Nie, sp-
Znalazłam złotą skrzynkę za to. Ale złotą taką bez klucza, ale nie dostanę się tam, bo jest... Ty, a ten Pearlstone y, rozwali bomba?
<laughs> Tak.
No to rzucę bombę.
Dobra.
Uwaga.
Szybkie stakowanie.
Pach. No. A nie. Właśnie dostanę. Uwaga. Dzwonek, żeby przywołać Magical Fairy. To jest boss?
Eee, nie. To jest ten, Pixie, który za tobą podąża. Chyba. <laughs>
Siedem gwiazdek. I osiemdziesiąt pięć silverka.
Gdzie tu jest cenne? Tutaj. Gdzie jest meteoryt? Chcesz coś z meteorytu? Jak już jestem w domku?
A, czekaj. Z meteorytu? Um, no ja mam kask z meteorytu, to możesz mi zrobić resztę, jak wystarczy, ale na pewno nie wystarczy. <laughs> Co z niego można zrobić?
No dobra. Zaraz ci powiem.
<gasps> No nie, znowu zbugowane chesty.
No świetnie.
Cholera. Dobra.
Najlepszy host w mieście, polecam.
To biorę dwa.
Dobra, ty masz hełm, tak? To chcesz klatę czy nie? Klatę, bo ma więcej defensa. Okej. Idę. Ja.
Świetny odcinek. No, będę szedł teraz przez pięć minut.
Dobra. Tam jest underground, ale tam może być dosyć niebezpiecznie, cholera.
No tutaj jak już są kobalty, no nie? To to chyba już tak bardziej na hard mode powinniśmy tam przyjść, nie? Tak mi się wydaje.
Nie wiem. Nie wiem właśnie. Bo na razie tutaj ciężko cokolwiek znaleźć, ale może poszliśmy po prostu... Może to piekło powinniśmy zwiedzić, ale to w następnym odcinku już pójdziemy najwyżej, wrócimy się do piekła.
No.
Tak, żeby iść tak, jak się powinno iść z kolejnością.
Nie, no dokładnie.
Spójrzmy na mapę. Ja muszę
No to w sumie gdzie powinniśmy teraz iść? Bo nie mamy praktycznie surowców.
zwiedzać? <laughs>
No spoko. <laughs> Brzmi fajnie. Tylko nie każdy ma podkowę niestety. I nie każdy sobie może tak skakać.
Hop siup, hop siup. Tak jak właśnie teraz ja skaczę. O. Dobra, jeszcze pójdę w prawo, zobaczę, czy tam coś jest. Bo możliwe, że to już koniec mapy, będziemy mieli mniej więcej tak rozeznanie, co gdzie jest. Goni mnie bat. O, zmieniła się melodyka. Idź mi stąd. No. Hmm. Tu się zapowiada, że to chyba nic nie ma.
Na pewno.
No nie, bo idę cały czas w prawo, czy buduję taki, wiesz, platformę z dirta.
Mościk.
<laughs> I nic nie ma. Idę, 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 idę.
Mhm.
Można się przenieść do domu i pójść w dół do piekła. Jeszcze mamy w sumie jakieś piętnaście minut.
Teraz mi to mówisz.
No ja tak mogę iść do końca mapy.
Dobra, no to wracamy, nie? Do domku.
I się okaże, że na końcu są jakieś ukryte skrzynki.
No takie najlepsze, nie? Hardwoodowe ekwipunki i inne syfy, ale ja wolę swój kaktusowy set.
Wiesz co, skończy mi się dirt, więc dalej sobie nie pójdę. <laughs>
Spoczko. Ja tu zrobię... Um,
To ja spadam w dół.
mhm.
Lecę.
Alchemia, składniki, tak, tak.
Lecę. Mama slime. I umarłam. Dobra. To chyba nic dalej nie było. <laughs>
Do różnych.
Na- Naprawiamy?
Co?
Yy, naprawiamy. Boże. Nie wiem, co chciałam powiedzieć. <laughs> Nieważne. Bronie. O, coś tu było.
Trzymaj.
O, dzięki. Dosyć dziwnie wyglądam, ale spoko.
Dobra, masz to drewno. Skorniszonowane. No, Pixie. Cheater.
Mam pixie. Ano nic nie robi, nie?
Nie, rzuć mi też ten dzwonek. Nie mogę być gorszy, nie? O, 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 o!
Alchemia, czekaj.
To musi tutaj być w naszej kolekcji garażowej.
Co?
Krzyż.
Y. <laughs>
O, czemu jeszcze tego nie założyłem? A, lampka. Yeah. Slime, chodź tu. Nie chcę się przybierać.
A gdzie mamy... Aha, w różnych...
Co?
Ten...
Co?
Jeden nasionka czy coś, jakieś pierdółki. Yy... Tu. Muszę te klocki, te, te, te świąteczne odłożyć.
Poczekaj, gdzie schować beczki? Chyba że je gdzieś ustawić. Wiem! Mam świetny pomysł, który mnie nie wyjdzie, ale go zrealizuję.
Już się boję.
Dobra, to dam. Rozumiem, że masz młotek, nie?
No.
No to zaraz będziesz ścianę usuwać.
Na nagraniu oszalałeś?
Co?
Chodź, idziemy, idziemy do piekła, nie będziesz budował teraz.
<laughs> Czemu? O.
Meteoryt. To ja mam jeszcze trzydzieści dwa.
O, no to... Nie, to tam chyba cztery sztabki są. A z dwudziestu czy z dwudziestu pięciu robiło się laczki.
Mam dziesięć. Co się robiło?
Laczki, no buciki.
Mam czternaście sztabek. I nie mogę nic zrobić. To w piecu? Nie.
No to w kowadle.
W kowadle? Nie. Nie, za mało w takim razie.
Mhm. osiemnaście jest potrzebne chyba na motosiekiera. A dwadzieścia plus kilka gwiazdek i coś tam jeszcze na tego. To mi się nie podoba. No, to jest krzywe, to musi być chociaż proste, no. No.
No.
Poczekaj, ja tu równam, żeby ładnie <laughs> było.
No nie idzie, chodź.
Już, chwila, już. O, jest pięknie. No.
Już?
No, no tak. To idziemy.
Tak. Musiałam odłożyć drewno. W sumie jeszcze tego nie odłożam i tego nie szkodzi.
Ho, ho, ho.
Bomba.
Dobra. Mm. To co? Którędy w ogóle do piekła się szło?
Nie wiem, w dół.
O, świetnie.
Lecimy. A tu w lewo.
Chciałeś powiedzieć lecę.
<laughs> Lecę. Tu w dół. Ciu, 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 ciu. Tu jest piasek. I tam? Tam może coś będzie. To ja na ciebie poczekam, zanim tutaj przyjdziesz.
Ach, no muszę. <laughs> Niestety Pixie nie daje mi nieśmiertel-, nieśmiertelności od upadku. O, zobacz, o, szybciej mi, mi to poszło niż tobie pewnie.
Co?
No spadek tutaj, zobacz.
Wiesz, tu zdążyłam żelazo wykopać.
Tak, na pewno.
<laughs> Patrz.
Każdy tak mówi.
Ile tu jest skarbów, a my tutaj nie byliśmy.
No nie. Żelazo! Kopać się.
No, my jesteśmy właśnie na tym poziomie, gdzie tak jeszcze żelazo powinniśmy wydobywać chyba, co?
No, kaktus mówi sam za siebie.
<laughs> Ja mam spodnie kaktusowe jeszcze.
No ja mam w sumie tylko klatę, ale...
Tam raczej nic nie będzie. O, o, patrz. Ametyst.
I po co ci to?
Mm, na huk.
Na co komu takie bajery? No dwa. Nie, ile tam tego kopiesz? Wow. No przykopałaś.
Jaskinia.
No właśnie, my jeszcze nawet haków nie mamy.
Czekaj.
Lipton.
Tam w dół jest ta? Piekło?
E, być może.
Kopać w dół?
Tak.
Da się kopać w górę? No w sumie w Terrarii się da. A nie, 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 trochę za daleko. O, jaki fuks. <laughs>
Ja też tak chcę. Hmm.
Ja muszę spojrzeć na mapę, bo pewnie... Tak, gdybym poleciała troszeczkę w prawo bardziej, to bym znowu spadła na te kolce na samym dole. O, czekaj, bo to jest, to jest tabliczka.
E, e, b-,
Ale tu byliśmy, że tutaj ten złoty armor jest. A to jest złoto chyba.
um,
Tylko... Gdzie ty jesteś?
e, zobaczysz coś tam na filmie, nie? <laughs> Coś dziwnego się stało.
Okej. Chodźcie my tu. O kurczę, ile tam jest syfu.
No lol, dlatego tutaj wbijamy.
A!
Dobra, to ja idę zwiedzać. <laughs>
Tam nie ma nic w lewo.
No.
<laughs>
No, my tutaj byliśmy, tak.
Ale to jest złoto.
By the way. Dobra, um, tutaj przydałoby się wkopać.
Złoto!
I co z tego?
Złoto!
O, cebula się odpala.
Tam na dole coś lata. A!
<laughs> No dobra, coś lata. A! Uważaj, chomiki idą.
Chyba ten. A, potwory.
<laughs> Znaczy nietoperze, chomiki. The fuck. Dobra, um, e, co się stało? Przez chwilę jakby nie mogłem zaatakować. Miałem takiego tika nerwowego. Nie mogłem <laughs> zaatakować.
O, o. No, no dziękuję! Naprawdę <laughs> dziękuję ci z całego serca.
To było zabawne, co?
Tak, świetne. Teraz jakbym miał podkowę, to bym szybciej do ciebie zlazł, ale że nie mam podkowy, no to nie zejdę.
<laughs> To już możesz tam zostać, bo już kończymy.
No. To ja zacząłem, ty kończysz.
Ja...
No.
Um, poczekaj jeszcze, wydobędę złoto.
Nie, nie no, nagranie. <laughs> Jestem zły.
No, surowce, a idź sobie. No ja chyba do ciebie dołączę zaraz w domku. O nie, przeżyłam.
Ech.
I wylałam lawę. Czekaj, a teraz zrobię taki trik, <laughs> że spalił się mop. <laughs>
Spalił ci się mop?
Mop się spalił, nie mi.
No. <laughs> Dobra.
Haha.
Um, tu.
Oj, to chyba nie było mądre. A nie, dobrze, bo to było mądre. <laughs> Oj, chyba jednak nie.
Hmm, statuetki.
Hmm. Idę do ciebie.
Idź, idź, zapraszam.
Jestem. <laughs> Zginęłam. Dobra, to my dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję...
Nie, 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 nie.
Mamy? Mamy. O Boże.
Ja tu robię <laughs> porządek.
No, mamy nadzieję, że odcinek się podobał i wyczekujcie następnych. Jak macie jakieś y, pomocne, o, pomocne komentarze, pomocne opinie?
Rady.
O, rady do, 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 dotyczące tej mapy, to my chętnie je przyjmiemy, bo w sumie to, to ja nie wiem, czy tutaj się właśnie powinno grać tak jak w normalną Terrarię, czy jakiś jest taki
Dobre rady. E, no dokładnie.
cel, zadanie, czy coś. No, także dzięki i do następnego. Pa, cześć.
Siemanko.